Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Zaczynamy dzisiaj, a w zasadzie wznawiamy nowy ten cykl, który kontynuowaliśmy, Gospodarka głupcze, ale będziemy zapraszali przedstawicieli różnych branż. Dzisiaj ze mną jest Łukasz Kowalczuk, właściciel firmy Diadom Okna i Drzwi, firmy, która, ale nie będziemy rozmawiali tylko o oknach i drzwiach, ale firmy, która działa jakby w szeroko rozumianej branży budowlanej. A tematem będzie branża budowlana. Sektor budowlany tworzy w Polsce obecnie ponad 700 przedsiębiorstw, ponad 1 300 000 miejsc pracy, z uwzględnieniem wszystkich branż. Z tym, że ostatnio ten sektor przeżywa pewien kryzys.
Sponsorem programu jest firma Diadom – Okna i Drzwi. www.diadom.pl.
O tym, że podlaskie firmy, podlascy deweloperzy budują, możemy się przekonać, no cóż, jeżdżąc po Białymstoku i oglądając we wszystkich dużych miastach powstające jak grzyby po deszczu bloki i to, że w każdym miejscu pojawiają się nowe budynki, w których są mieszkania. Ale branża budowlana to nie tylko budowa bloków, chociaż pewnie jest najbardziej spektakularna, to także firmy, które zajmują się wykończeniem, dostarczają detali, dostarczają wyposażenia i właśnie z taką firmą jest firma Diadom, która jest jedną z większych firm w województwie podlaskim, w Białymstoku, jeżeli chodzi o dostawę i montaż okien i drzwi. Powiedz mi proszę, czy twoim zdaniem, czy wy dostrzegacie jako firma spadek tej branży budowlanej, czy jest dostrzegalny kryzys?
Czy dostrzegamy spadek sprzedaży? <clears throat> No na pewno ten spadek jest widoczny. Tak naprawdę duży wpływ na spadek sprzedaży myślę, że mają kredyty ogólnie, tak? Tutaj widzimy, że ta stopa procentowa jest dosyć wysoka, więc ta sprzedaż po prostu gdzieś tam wyhamowuje. Jest to widoczne.
To nie jest przypadkiem tak, że mamy coś, o czym mówili kiedyś Amerykanie, że taką bańkę, jeśli chodzi o nieruchomości. I z tą bańką z nieruchomościami jest tak, że po prostu ona została tak rozdęta, jest nadpopyt, a ceny są tak absurdalnie wysokie, że po prostu dlatego między innymi ta branża się zwija, że nastąpiło przewartościowanie. Ta cena jest absurdalnie wysoka mieszkań i to powoduje, że to wszystko się zmniejsza. Może to po prostu chciwość deweloperów.
No myślę, że na pewno ta chciwość deweloperów to jest, no jest jaka jest, tak? Ludzie na to nie mają wpływu, deweloperzy podnieśli ceny. Już od 2 lat tak naprawdę ceny poszły bardzo mocno do góry. Widzimy, jak ta sprzedaż wzrosła tych mieszkań wzrastała, jak były dodatkowe środki, dofinansowanie było właśnie na kredyty.
Środki. No to różne programy rządowe.
Tak, i to tak naprawdę poniosło całą inflację. A jeśli chodzi o teraz wyhamowanie tej sprzedaży, no to niestety to tak naprawdę wzrost kosztów tutaj, które ponoszą kupcy tych mieszkań, tak? No koszt kredytu jest bardzo wysoki, no dzisiaj oprocentowanie jest na poziomie powyżej 8%. Ja uważam, że to jest bardzo dużo. W czasach covidowych było to w granicach 3-3,5%, więc no ta rata kredytu jest bardzo wysoka, szczególnie osoby, które wcześniej te kredyty brały, tak, na tych 3-3,5% w czasach covidowych, no na dzień dzisiejszy płacą bardzo wysokie raty. To wszystko też generuje problemy ze spłatą kredytów. Widzimy też, że pojawia się coraz więcej mieszkań, które się zwalniają, po prostu no, ludziom brakuje pieniędzy na spłatę rat kredytów i ludzie też ogłaszają bankructwa.
Powiedz mi, rozumiem, że ten wzrost cen spowodował właśnie, spowodowało co? Spowodowało zwiększenie popytu, spowodowało to, że to jest dużo drożej, podrożały wasze usługi, podrożały ceny gruntów, podrożały materiały budowlane i to aż w takim stopniu, no bo w jakim stopniu wy podnieśliście cenę, wy firmy, które dostarczają właśnie okien, drzwi, tych wszystkich rzeczy, które są do domu potrzebne, niezbędne?
Tak naprawdę jeśli chodzi o podnoszenie cen, no to my staraliśmy się jak najmniej podnosić, no ale niestety byliśmy zmuszeni wszystkimi podwyżkami prądu, ceny produktów, tak, bo my świadczymy usługi, więc nasza cena usługowa, jeśli byśmy mieli porównać cenę montażu, na przykład drzwi, okien, tak, tutaj porównać cofając się kilka lat wstecz, to cena się nie zmieniła tak naprawdę. No my staramy się cenę utrzymywać, żeby być konkurencyjni na rynku, ale niestety ceny produktów poszły mocno do góry, choć na dzień dzisiejszy też już widzimy, że ten trend gdzieś wyhamowuje i producenci coraz częściej wrzucają jakieś dodatkowe promocje, dają dla nas dodatkowe rabaty, dzięki czemu my możemy też te ceny po prostu obniżać dla klientów detalicznych.
No dobrze, bo <clears throat> ostatnio czytałem taki materiał w którejś ze stron internetowych, gdzie porównywano cenę mieszkania w Warszawie, która rzeczywiście jest drogim miastem, dużo droższym niż Białystok, jeśli chodzi o cenę mieszkań, do ceny mieszkania w Dubaju, czyli w kraju, który jest symbolem, synonimem luksusu. Czy z czego wynika to, że to jest takie drogie? No, przepraszam, ale wydaje mi się, że okna w Dubaju i okna w Polsce mają chyba podobną wartość. Czy u was również te okna są tak drogie jak ceny na przykład w Dubaju?
No ja myślę, że nawet okna w Dubaju są droższe, bo koszt produkcji w Polsce i przewiezienie tych okien do Dubaju, no to są większe, ktoś to też chce zarobić, prawda? Więc No tutaj jeśli chodzi o ceny, to myślę, że okna to trochę złe jest porównanie, ale jeśli chodzi o nieruchomości same w sobie, tak, to tutaj tak naprawdę najważniejsze to wydaje mi się, że jest cena jednak działki, tak, tutaj, bo jeśli byśmy chcieli wybudować taki blok poza granicami miasta, możemy kupić naprawdę działki w bardzo atrakcyjnych cenach.
Okna były przykładem, przepraszam.
Ja sam mam przykład w swojej rodzinie, osoba, która kupiła właśnie dom poza granicami miasta, no to dom w granicach 120 metrów udało się zakupić w cenie 450 tysięcy, tak, to taka cena w Białymstoku to jest niemożliwe, nierealne, to jest ponad 100% wzrostu tej ceny, tak, w Białymstoku, a myślę, że też duży wpływ na to wszystko ma jednak gospodarka, no, nasze władze też w mieście, tak, jeśli chodzi o same miasto, tak, bo tych działek brakuje, miasto też tych działek coraz mniej jakby tym deweloperom gdzieś tam udostępnia do zakupu. Te ceny są, tej ziemi są bardzo drogie w mieście, więc no to jest pewnie główny czynnik wzrostu, choć deweloperzy też na tym korzystają, bo jeśli mają te działki pokupywane już 5-10 lat wstecz i oni te działki trzymają, no to tutaj koszt dla nich to jest już czysty zysk dla nich, tak? Jeśli kupili działkę za 1 000 000 złotych, a dzisiaj ta działka jest warta 3 miliony, no to to jest czysty zysk tak naprawdę, no nic nie musieli robić, już ta działka na starcie jest droższa, ale i później te zyski no, się wypłaca poprzez sprzedaż tych nieruchomości, które są bardzo drogie w Białymstoku i ja myślę, że powinno miasto też na to coś z tym zrobić, żeby jednak tych działek udostępnić, żeby ci deweloperzy po prostu mogli, choć z drugiej strony no pytanie, jak to wygląda, bo też wiadomo, ci deweloperzy skupują też te nieruchomości, więc czy wpuszczenie, no na pewno musi być to duża ilość tych miejsc do budowy, tak.
Łukasz, ale ja powiem ci, że jakby ciebie słuchali na przykład teraz mieszkańcy osiedla przydworcowe, <laughs> gdzie są domki, które doznają samozapłonu, gdzie deweloperzy bardzo agresywnie próbują wykurzyć mieszkańców niewielkich mieszkań, domków jednorodzinnych w miejscu, gdzie może być budownictwo wielorodzinne i w wielu innych miejscach ludzie, którzy mieszkają w blokach, a obok nich powstają jakieś wielkie bloki, na przykład osiedle Mickiewicza, tamten wieżowiec, oni by się z tobą do końca nie zgodzili, że miasto daje za dużo. Oni uważają wręcz przeciwnie, miasto wcale nie daje za mało, za dużo daje tego miejsca i te bloki powstają w miejscach, w których oni się tego nie spodziewali. Jak wobec tego te dwie sprzeczne rzeczy można pogodzić? Bo z jednej strony widzimy rosnące wszędzie bloki, z drugiej strony słyszę, że Białystok się wyludnia, że jest nas mimo wszystko coraz mniej, a ceny mieszkań cały czas rosną. To jest takie kompletnie niespójne, nielogiczne.
No niestety właśnie tutaj, żeby każdy był zadowolony, to jest ciężko, tak, ale myślę, że na pewno no tutaj nie w samym centrum budowanie tych bloków, ale w okolicy centrum, tak, są fajne działki, które miasto trzyma i nie chce po prostu wstawić ich na sprzedaż pod budowę tych bloków.
Więc no tutaj no to też trzeba by było się nad tym zastanowić.
Okej, a powiedz mi, czy to, co się właśnie dzieje, te rosnące ceny, zmniejszający się <clears throat> zysk, bo w podlaskim PKB, o ile w Polsce PKB, jeśli chodzi o branżę budowlaną, to około 10%, to na Podlasiu ktoś wyliczał, że to około 11-12%. Oczywiście pewnie dlatego, że Białystok się bardzo dynamicznie rozwijał w ostatnich latach, bo te dane pochodzą z lat 22-23, z rok 2024 nie znalazłem tych danych. Powiedz mi, czy to twoim zdaniem będzie wpływało na te wszystkie branże pokrewne, bo firm takich jak twoje, zajmujących się dostarczaniem wyposażenia do mieszkań, do nowych domów, jest dużo. To nie tylko okna, drzwi, ale to również wykończenie, to meble, to firmy elektryczne, firmy, które zajmują się instalacją łazienek, budowaniem kuchni, robieniem różnych innych stolarze, osoby, które powiedzmy remontują stare mieszkania. To wszystko generalnie powoduje, że wydawałoby się, że to powinno kwitnąć. Tymczasem mówi, że to wcale tego rozkwitu nie widać.
No nie widać, no i sam fakt wyludnienia się miasta, no to wiadomo jest, jeśli miasto się wyludnia, jest klientów mniej, potencjalnych klientów, tak, ludzie mniej inwestują. Zresztą ja sam myślę, że w ogóle Podlasie no niestety ma potężny problem, jeśli chodzi o finansowanie też zewnętrzne, tak, tutaj z Polski w ogóle, tak, my jesteśmy bardzo mało teraz wspierani
Funduszu?
z funduszów, tak, różnych. Jakby Podlasie dostaje najmniejsze pieniądze i to też się przekłada później na wszystkie inne inwestycje właśnie. Też musimy też uwzględnić to, że w Białymstoku też te zarobki są jakie są, no są najniższe w całej Polsce, więc no Białystok jest trudnym miastem do rozwoju, myślę, że do prowadzenia też biznesu, choć z drugiej strony pewnie wszędzie, wszędzie jest ciężko, tak, bo dzisiaj jest bardzo prosto otworzyć firmę i widzimy, że dużo ludzi próbuje otwierać tą firmę. Najczęściej to są takie zresztą statystyki, że większość ludzi tak po roku, po dwóch tę firmę zamyka tutaj, więc nie każdy nadaje się do prowadzenia biznesu.
No właśnie, z czego to może wynikać w tej twojej branży to, że ta konkurencja, rywalizacja jest aż tak trudna, to tak trudny rynek?
Akurat no, w naszej branży, czy aż taka trudna jest ta konkurencja, myślę, że każdy z nas swojego klienta znajdzie tutaj, tak? Wymiana stolarki, okien czy drzwi, no to jest taka branża, w której no każdy z nas potrzebuje te okna i drzwi, więc no tutaj ta praca jest dla wszystkich firm, ale no pytanie w jakim stopniu, tak? Czy mamy tej pracy bardzo dużo, czy po prostu no czekamy tego klienta swoimi dniami tutaj. Więc no są różne firmy, różny poziom zaangażowania tych właścicieli tych firm do marketingu, do rozwoju.
A jak dużo <clears throat> ci nasi deweloperzy budujący te ogromne bloki mieszkania, które widzimy, jest ich sporo, no bo jednak jest ich mimo wszystko sporo. Czy oni, wy odczuwacie, że oni korzystają z waszych usług, czy te usługi są, środki, powiedzmy okna, w ogóle inne wyposażenie są ściągane? Wy macie raczej klientów takich indywidualnych. Jak to wygląda?
Znaczy, jeśli chodzi o deweloperów, to Najczęściej korzystają z producentów, tak? Oni współpracują już bezpośrednio z producentem. No nasza firma też współpracuje z producentami. My jesteśmy no, dealerem, sprzedajemy dalej te okna, właśnie sprzedajemy z usługą już kompleksowo. Większość producentów no, nie sprzedaje do klienta detalicznego i tak uważam, że tak powinno być, tak, tutaj, ale są też mniejsi producenci, którzy sobie słabo radzą na rynku, no i potrafią też obsługiwać klientów detalicznych, a myślę, że to jest bardzo szkodliwe i też przeszkadza w rozwoju tych firm.
Okej, a powiedz mi, największy problem twoim zdaniem, albo <clears throat> to, co może zahamować, jeśli chodzi o rozwój budownictwa w tej branży budowlanej, a także i waszej, właśnie tych branż pokrewnych w województwie podlaskim. Czego się można tutaj spodziewać teraz w najbliższym czasie? Czy twoim zdaniem, po pierwsze, jak się rozwinie wasza branża? I drugie pytanie, <clears throat> takie bardziej chyba interesujące dla widzów. Czy można spodziewać się, że zaraz te mieszkania będą tańsze?
Ja uważam, że powinny być tańsze, tak, bo tyle, co to zaczęło się budować tych inwestycji, no to tutaj wszyscy widzimy, że zastanawiamy się wręcz, kto to będzie kupować, tak. Jeśli te kredyty, stopy procentowe nie spadną, no to mało kogo będzie stać na te mieszkania, tak. No, mieszkanie za 700-800 tysięcy, kiedyś to człowiek nawet sobie nie myślał, że taka cena może być, a wiadomo, no wcześniej te za 400 czy 300 tysięcy, no to było w ogóle no, bez porównania tak cena właśnie.
A twoim zdaniem przyszłość branży budowlanej na Podlasiu, ona się mimo wszystko rozwinie, czy to w dalszym ciągu czekają nas chude lata?
No, żebym był takim ekspertem, kto przewidzieć, to tutaj jest trudne. Myślę, że na pewno będzie troszkę trudniej tutaj, tak? Widzimy, że ta gospodarka gdzieś tam troszkę wyhamowuje, ale uważam, że firmy, które są mocne, stoją sztywno na rynku, zawsze znajdą możliwość rozwoju i swoją niszę. Nam przez wiele lat naprawdę, no, jeśli chodzi o naszą firmę, to przez wiele lat ciągle się rozwijamy, ciągle ta sprzedaż nam wzrasta i myślę, że w najgorszym przypadku to się co najwyżej zatrzymamy na tym poziomie, nie rozwiniemy się jeszcze gdzieś tam wyżej. Będziemy mieli jakieś tam przerwy w rozwoju, ale na pewno te spadki, firmy, które się angażują w rozwój swoich działalności, pilnują tego biznesu odpowiednio, inwestują w marketing, na pewno sobie poradzą, tak, tutaj. Ci najsłabsi to, no to wiadomo, no najsłabsi zawsze po prostu odpadali gdzieś, tak, i tylko zostają najsilniejsze.
No to naturalne, że generalnie trwa wymiana. Szanowni Państwo, mało optymistyczny prognostyk wobec tego, bo wszystko wskazuje na to, że branża budowlana będzie nam się nie spowoduje, znaczy czy branża budowlana będzie się rozwijała, to jak powiedział nam ekspert, czas pokaże. Trudno powiedzieć, tu trzeba było mieć szklaną kulę. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o branżę, oceny mieszkań, no cóż, są absurdalnie duże, są absurdalnie wysokie, może nie tak wysokie jak w innych miastach, no ale ceny powinny być mniejsze. Czy będą mniejsze? No cóż, trzeba będzie poczekać na to. Natomiast w Białymstoku na Podlasiu powstaje w tej chwili sporo mieszkań. Jesteśmy jednym z bardziej dynamicznie rozwijających się rynków i chyba wszystko wskazuje na to, że tych mieszkań będzie się budowało coraz więcej. Czy działek będzie więcej, czy ceny spadną w związku z tym, bo to jest chyba główny nośnik powodujący wzrost tej ceny. No cóż, Będziemy się tym tematem zajmowali i przyglądali. W następnych programach Gospodarka Głupcze zapytamy o właśnie te tematy.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl.